Go nie ma.
That's the depot.
Na dziesięć.
Dobra.
Keep it quiet. If the alarm goes, I'll have
Na dziesięć i wziął na kurna pięć chyba. <laughs> Czy na dziewięć.
Gdzie dziesięć?
That money.
The main gate is the quickest way in, but probably watched. Maybe other ways in?
Ała, moja ręka. Teraz już się coraz bardziej wkurzam, bo już dwoma przypierdoliłem, nie? Zaraz, zaraz kopnę w biurko i jeszcze dwoma rękoma uderzę. Ej, no ile można mieć niefarta? No pięć razy już mi drugi strażnik wyszedł, jak jednego zaciulałem, no. Pięć razy! Jakby w Hearthstone mi tak karty dobierało, to bym kurna był w legendzie. Seryjnie.
Keep an eye out for anything you can hustle out of there. The murky water containers are your best bet. Get them open.
Ja chciałem przebiec pod kamerą, a tu gości był jeszcze obok.
Rifles, pistols, and bullets. This will make Gage happy. I hope they weren't giving this marching powder to our boys.
Hera, coca, hash, L S D.
Got a guard.
Ta zabawa po nocach się śni. L S D, Hera, coca i hash. Się z kolegami.
We're good. Watch it, guys. We're good. Watch it, guys.
Co, jak coś, to dwóch strażników ci na górę właśnie wchodzi. O kurwa, ty jeden idzie na dół. Ta fuk? Oni tu schodzą na dół? Bez jaj.
A gdzie on jest tam? Za tymi kratami, czy gdzie?
No jaja sobie robisz, że aż dotąd wchodzisz. A dobra, kurna, ty już myślałem, że on tu wejdzie jeszcze. Wyłączyłeś kamery, czy co?
Nie. Myślałem, że tu koleś nie pójdzie, ja sobie tu siedziałem. <laughs> I byłem odwrócony w ogóle.
<clears throat> Zobacz, w jakiej piździe jestem, ty.
<laughs>
Między młotem a kowadłem, nie? Dwóch strażników koło mnie i żaden dupy nie rusza, nie? <clears throat> No wypierniczaj za bramę, no! Jak mi się tu zbugował, to się wkurwię, nie? Naprawdę. Łożyś się rozstrzelał.
Everything is under control.
Ty, no on się tu zbugował na sto procent, nie? Chuj mu w dupę.
Those murky water containers are brought directly hotspots.
<sighs> Jeden pager został.
Crack them open. They'll be your best bet for loot.
Jak coś, to tu karta leży, nie wiem, czy jest przydatna, czy nie.
Wiem, ja, ja sobie przyjdę potem.
A do tej zbroi chyba jest później, nie?
Tak. No kurwa mać! No jeszcze na dół pójdź. No, na, na górę ci strażnik wchodzi.
Tak, muszę czego, bo tu jeszcze jeden koleś stoi.
A ja muszę lecieć po tego typa na dole, co go zabiłem, bo jeszcze mi tam ktoś pójdzie i kurna zobaczy. A on tylko kurna zszedł na zawał. <clears throat> Nikt go nie poszczelił ani nic. To umarł po prostu, no. Tak to czasem bywa.
A tu do góry gdzie jest ten łom?
No.
Do góry łom gdzie jest?
No nie, kurwa! Ile was? Następny ci wchodzi na górę.
Dobra.
<laughs> Teraz już wiesz czemu mi...
Jeden, jeden na górze jest.
Teraz już wiesz czemu mi ty...
A to cywil.
Właśnie kurwa widzę. A dobra, to cywil, spoko.
You sure you want to do that?
<clears throat> Ty, ale kartę miał ten cywil. Spoko. Jak tam masz jakąś tą na górze, tą po prawej do otwarcia skrzynkę, czy tam hajs widzisz za nią, nie? Za tą tą, to bierz od razu, otwieraj kartę i weź tam tą drugą kartę, co masz. <clears throat> Chciałbym zauważyć, że, że został nam jeden pager. To jest takie trochę problematyczne.
That's used banknotes from our allies overseas.
To raz, a dwa, masz jeszcze trzy minuty, żeby stamtąd z, z tego górnego piętra spierdalać. Bo za trzy minuty, bo za trzy minuty przylatuje ten.
A, bo tam się przy...
A ty jeszcze nie zlutowałeś chyba stamtąd nic. O, dobra, kłamałem, masz minutę. <laughs> No chyba, że jakimś cudem będziesz miał farta.
Why isn't that chopper on any flight plans?
Nie przylecą strażnicy, tylko artefakt.
To jest strażnicy. <laughs>
To masz P A.
Vault with simultaneous.
A gdzie tu jest ten łom gdzieś?
Probably ten seconds timeline.
E, przy, jak wychodzisz od e, kamer, to możesz tam mieć przed sobą. Ewentualnie jak schodzisz schodami, to po lewej stronie, jak zawrócisz tak lekko.
No bo no chwilę, kurde łomu nie mogę znaleźć. Tyle jestem pójdzie.
Najgorsze masz to, że jeden strażnik zostaje na dachu zawsze.
No to jeszcze gorzej. <laughs>
Masz jednego ci nawet oznaczyłem z dołu. No, a ja tu już prawie całe hangary opierdoliłem. O kurwa.
There's only one place I can sell that.
Ta zawrotna prędkość Profiego razem z artefaktem na plecach. Mówi wszystko. A, jak ty jesteś w tym pomieszczeniu za schodami, czy gdzie?
Jestem na schodach, jakby na tym dachu.
A, za, schod- za, za tym daszkiem, tak? To tam, tam nie wejdzie na pewno strażnik, więc tam sobie możesz w razie czego kłaść torbę, nie?
Hmm.
<clears throat>
I czterech na dół schodzi. Ja pierdolę.
O. Powinienem zdążyć, jeżeli artefakt teraz nie znajdę, to powinienem zdążyć cały dół opierniczyć, zanim oni ruszą dupę na górę. Dobra, dół jest cały zrobiony jak. Więc ja idę nosić. <clears throat> Oh. Ty, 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 tym. Ty, ale wiesz, ile ja miałem zachodu z tymi Pokemonami, nie? Usiadłem kurna w czwartek. Nie, w piątek. W piątek. Bo jeszcze musiałem gdzieś jechać. Usiadłem, nie? Zacząłem kurna ten. Najpierw z Androida zaktualizowałem. Oczywiście nie można go było legalnie zaktualizować na tablecie, więc trzeba go było pobrać kurna przez ten. Bo przecież inaczej się nie dało. Potem kurna pomyślałem, a kurna, czemu ja tego na telefonie nie zainstaluję? Po czym się okazało, że na telefonie mam za, za starą wersję też Androida. Tylko na telefonie się nie dało zaktualizować, bo ma takie zabezpieczenia pojebane gówno, że lepiej nie mówić. <clears throat> Więc mówię ciul. Zainstalowałem, połaziłem sobie trochę, piąteczek po mieście, nie?
Chodziłem sobie trochę w piąteczek po mieście. Pozbierałem sobie trochę Pokemonów. A wieczorem je, płot. I nie będziesz grał. Nie ma takiego grania. Czemu masz grać w Pokemony jak kurna... I dupa. Muszę czekać na jakąś aktualizację.
Od jakiej wersji to jest?
cztery kropka trzy. Niby, ale od cztery kropka cztery dopiero działa normalnie. <clears throat> Mam tam pójść do ciebie na górę, jak zaniosę te torby wszystkie? Czy cię wykrywa? Chuju, ty chuju, pierdalaj. I to są mędy, ty. Chcesz tam opierniczyć im hangar czy kontener, ale nie, ja sobie tam akurat będę szedł. Ty nie te paczki masz zbierać, stary. <laughs> Ojku. Ty wiesz, kurna, ile osób w Metina gra na, na tych, na streamach? O, dobra. Michu przycisk kap.
Kurde, znowu zapomniałem.
W pewnym wieku skleroza to już norma, wiesz. Wiesz jak jest, kap.
Kurde, nie wiem nawet kiedy zejść z tego domu, bo cały czas ktoś wchodzi albo wychodzi.
Nie no.
<clears throat> No to właśnie. Kurna, ten artefakt przerąbany, nie? Jezu, iść z tym artefaktem to jest najgorsze, co może być, nie? <clears throat>
Myślałem, że dach czysty, bo mi koleś szedł na ryj, nie?
Aha, to rozumiem, że już nie mamy pagera żadnego.
Bo raczej nie.
<laughs> Raczej nie, nawet na pewno. To wiesz co? Ty spierniczaj z tego dachu jak najszybciej. <clears throat> Bo tam na dole jest jeszcze pierdyliard do zaniesienia tych pierdzielonych paczek, nie?
And another.
Zostało tylko i wyłącznie trzynastu strażników, piętnaście paczek na całej mapie.
Ja mam jedną. <laughs>
No ja tu mam jeszcze sporo w kanałach, nie? Zaniesienia. A ten kurna co tu biega, ten z tymi paczkami, to ma taką kondycję jak ja.
Ja za dwóch muszę zadzwonić. No.
Mam nadzieję, że gdzieś się schowałeś.
No.
No, w C S-ie też się z kosą szybciej biega. W Payday'u to samo. Nie kurna. Dobra. <clears throat>
One bag down.
Tu, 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 tu. Trzeba jakąś kurna hardkorową misję zrobić, jak Blackas przyjdzie.
Dobra, ostatnia torba stąd.
Jestem.
Spoko. Ja już wszystkie torby mam tam pod, tam, pod tamto wyjście zaniesione, więc będzie ich gdzieś tak. Myślę, że do dziesiątki powinienem dobić tymi torbami. <clears throat> A jakąś wysłałeś tam na górę tą linką, czy nie?
Nie.
And another.
And another.
Loot bag secured.
Loot bag secure. Michu, łap mnie.
Ja za, ja za dwadzieścia na minutę muszę
<laughs> No nie złapałeś. <laughs> Miałeś mnie złapać.
Ja za dwadzieścia na minutę coś zobaczę.
Tak.
Thanks, my friend.
No miał mnie złapać. Widzieliście kolegę, kurna. <clears throat>
Got a loot bag.
Oh. Widzicie jaki cwaniak, kurna, nic nie przyniósł, nic nie zaniesie. Kurde, przydałaby się ta Avermedia w końcu. sześćdziesiąt F P S bym mógł streamować w lepszej jakości. O nagrywaniu już nie wspomnę. Chyba ale to sześć stów jest.
Got a bag.
Ósmy. Niech wróci, to zaniesie tą torbę, pójdę tu może zebrać. No jest. Naprawdę z dachu mnie strażnik. Serio? No, teraz pytanie, czy tam jest otwarte. Dziękuję. Nie mamy trzeciej pasy, dlatego cieszę się bardzo, że to jest otwarte.
Wreszcie.
Ja opierniczam teraz zewnętrzną część. <clears throat> Tam w kanałach masz na samym końcu torbę z hajsem. No.
To jest.
<clears throat> Ale w sensie na tym drugim końcu.
No. Mhm.
Got a guard over here. Guard.
Tak, zajebista lampa, fajnie, że sprawdzasz, czy trzyma pion, kurwa. Cywil pierniczony, ty.
Careful.
Czaisz? Cywil se stoi i se kurna sprawdza, czy lampa czy trzyma pion, nie? <clears throat> Prawda.
They haven't seen us.
O, to teraz jestem w dupie.
Guard.
No ilu was tu łazi? Kuźwa. Dobrze, że jedna torba została do ucieczki. Przynajmniej jak zrypiemy, to kurna można znaleźć tam jedną torbę na E C M-a. <clears throat>
Na piętrze jest tam dużo tych skrzyni.
No wiem, tam nie ma jak pójść na razie. Dobra, mam tą torbę. Rzucę ci ją tu przez płot.
Powiem ci, że mam nawet jeszcze jedną. <clears throat>
A tej jednej nie przerzuciłeś.
Jak nie przerzuciłem?
All right, that
Nie, od twojej strony jest.
cash this out now.
Nie, no za tobą jest.
More.
U mnie nie. <laughs>
No centralnie kurna stoisz koło niej, nie?
U mnie teraz pod tobą jest.
Jaja zrobisz, u mnie leży centralnie...
Nie.
LOL. Zobacz co na streamie, nie? U mnie ta torba... Kurwa strażnik. U mnie ta torba leży kurna za... koło ciebie po prawej stronie, nie? A spróbuj ją podnieść, może ci się uda ją przez ścianę jakąś podnieść. Bo w praktyce to ona jest po twojej stronie, nie?
Guard over here. We're good.
Kurwa mać, zabiłem go.
Back to share.
Nawet mnie nie próbuj podnosić.
Two three here, uh, reporting in. Man down over here.
Zapomniałem, że A C M-ów nie ma. Nie, pagerów nie ma. A C M-a dołóż, bo będzie alarm.
When they say how it is done, Ninjas in socks tiptoeing on thick carpet make more noise than you.
Fuck.
Expertly done.
Żal z tą torbą.
Minus sześćdziesiąt tysięcy expa za to, że zdechł. Tu, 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 tu. Dajcie skrzynkę. Skrzynka, skrzynka, skrzynka.
O!
Mówisz i masz, kurde, ty. O kurna, ty. Co tu się stało, ty?
Dwie.
Co się stało?